Logarytmy pojawiają się na każdej maturze, zarówno w starej, jak i nowej formule. Posłuchajcie, liczba jest równa. No to mamy odejmowanie, mamy dwójkę, mamy dwójkę. Popatrzcie, odejmowanie, dwójka, dwójka, czyli to będzie ten wzór. Ten wzór z odejmowaniem, gdzie podstawy są takie same. Widzicie, mamy 2, 2. No to słuchajcie, mamy tak, logarytm 2. No to tutaj by byłoby b, tutaj c. Mamy b, c, b, c. Czyli będzie 40 piątych. 40 podzielić na 5 to 8. No i teraz jak działają logarytmy? 2 do jakiej potęgi to jest 8? Do trzeciej, czyli będzie równać się 3. Odpowiedź B, tak? Bo 2 do potęgi trzeciej to jest jak 2 razy 2 razy 2, czyli 8. A pamiętajcie, kliknijcie tutaj, mam kursy do starej matury, do nowej matury, podstawowej oczywiście i rozszerzonej i zdążycie się przygotować, nic się nie martwcie, typy zadań na maturze są powtarzalne, bardzo łatwo się przygotować, kliknijcie tutaj i zobaczcie.